Get ready!
Z początkiem wieku fani RPG rozpływali się w luksusach świetnych gier, które dziś zaliczamy do klasyki gatunku. Gothic, Baldur's Gate 2, Diablo 2 czy Deus Ex. W napływie takich hitów wielu gdzieś uciekła gra, którą śmiało można nazwać perełką. Mam tu na myśli Evil Islands, Klątwa Zagubionej Duszy, którą stworzyło rosyjskie studio Nival. Gra na rynek naszych sąsiadów trafiła w 2000 roku, a do sklepów w pozostałych regionach świata dotarła w 2001. W Evil Islands wcielimy się w postać imieniem Zack. Budzi się on wśród ruin, nie pamiętając nic ze swojej przeszłości. Docierając do pierwszej ludzkiej osady, zostaje nazwany wybrańcem. Stając przed wyborem grania roli wybrańca a karą śmierci za jego udawanie, postanawia zacząć pomagać mieszkańcom wyspy, przy okazji szukając sposobu na odzyskanie pamięci. Historia nie jest jakoś porywająca, ale to dobry pretekst, by iść naprzód i poznawać, co dobrego ta gra ma do zaoferowania. Podczas swojej przygody Zack zwiedzi trzy wyspy. Zaczyna w pełnej lasów i bagien krainie Gipat, gdzie oprócz ludzi żyją jaszczuro, ludzie i orkowie. Następnie trafia do mroźnej Kanii, która swoim klimatem może przypominać średniowieczną Europę. Na koniec wyląduje na gorącej pustyni Suslanger, w której żyją nekromanci i panują najsilniejsi, a słabi kończą jako niewolnicy. Walka odbywa się w czasie rzeczywistym, ale gracz wspomagać się może aktywną pauzą. W trakcie potyczki atakujemy konkretne części ciała przeciwnika, tak samo my możemy zostać zranieni. Z uszkodzoną ręką postać wolniej wykonuje ataki, kulejąc porusza się z małą prędkością, a celując w głowę zadaje większe obrażenia. W zależności gdzie chcemy trafić, mamy inną szansę na zadanie ciosu. Walki w grze mają strasznie nierówny poziom trudności, a to z powodu losowości trafień krytycznych. Nie raz czy nie dwa zdarzało mi się przegrać niemal już wygraną walkę, bo dostałem przez łeb krytykiem i zginąłem. Jednak nie wszystko w tej grze można rozwiązać za pomocą siły. Tam gdzie nie dajemy rady mięśniami, trzeba ruszyć głową. Niemal z każdych kłopotów można wyjść sprytem. Mapy często będziemy przemierzać, ukrywając się przed wrogiem i skradając, czy to na kuckach, czy czołgając się. Zamiast mordować przeciwnika, możemy wykraść przedmiot misji. Odpowiednim zaklęciem odwrócimy uwagę wroga, aby przejść niezauważenie, albo podejść i zadać ciosem w plecy duże obrażenia. Czasem gra wręcz wymaga od nas dyskretności. Są fragmenty, gdzie rozpoczęcie walki to pewna śmierć. W ukrywaniu się pomaga noc, bo w grze zmienia się pora dnia, wpływając na widoczność. Każda z wysp podzielona jest na sektory, w których zaznaczone są cele aktywnych misji. Poruszanie się z jednego końca mapy do drugiego mogłoby być uciążliwe, ale na szczęście istnieje możliwość przyspieszenia akcji. Możemy też biegać, co kosztuje nas szybko spadający wigor. Utrudnia to ucieczkę przed wrogiem. W praktyce jest ona niemożliwa, bo przeciwnik jest uparty i będzie gonił nas przez całą mapę.
Właściwie szansę uciec mamy tylko, jeśli znajdujemy się blisko wyjścia. Wigor odnawia się, jeśli nie podejmujemy żadnej akcji i tylko stoimy w miejscu. Warto zwracać uwagę na otoczenie, bo przeciwnicy zostawiają po sobie ślady na ziemi, ułatwiające ich namierzenie i pozwalające ominąć niechcianą walkę. Pokonując wroga, jesteśmy nagradzani punktami doświadczenia, tak samo wykonując misje. W Evil Islands nie ma klasycznego systemu levelowania. Zamiast tego zdobyte punkty doświadczenia przeznaczamy na rozwój znanych umiejętności i naukę nowych. To za expa rozwiniemy zdolności posługiwania się konkretnym rodzajem broni, skradania się, czy poznamy lepiej magię konkretnej szkoły. Mocniejsze umiejętności naturalnie kosztują więcej punktów doświadczenia. Nie istnieje też tu podział na klasy. Możemy więc w teorii wymieszać umiejętności klasyczne dla stylu gry wojownikiem, łucznikiem czy magiem. Zak nie musi przemierzać wysp samotnie. W każdym regionie może zabrać ze sobą towarzyszy. Tych podzielić można na klasyczne buildy postaci przed chwilą wspomniane, czyli wojownika, łucznika i maga. Możemy jednak wpływać na rozwój bohaterów. Nie ma jednak co liczyć na jakieś skomplikowane relacje między postaciami. Jeśli zginą w walce, to tracimy ich bezpowrotnie. Warto się zastanowić, czy zabierać w podróż kogoś ze sobą. Co prawda to jest większa siła ognia na początku, jednak towarzysze podkradają doświadczenie Zakowi. Równie duże znaczenie co umiejętności bohaterów ma też ekwipunek, a jest tego sporo. Bronie różnego rodzaju, hełmy, lekkie zbroje, ciężkie zbroje, spodnie, buty. Wraz z kolejnymi wyspami zdobywamy lepsze wyposażenie. Na początku mamy do dyspozycji prymitywne bronie i proste skórzane odzienie. Potem zdobędziemy lepszy żelazny oręż, by na końcu dzierżyć potężne antyczne uzbrojenie. Większość ekwipunku zdobędziemy w sklepie. Tu też możemy dokonywać napraw sprzętu. I warto o tym pamiętać, bo nie ma nic gorszego od zepsutej zbroi, będąc w środku misji i bez możliwości powrotu. Oprócz kupowania gotowych produktów warto zainteresować się tworzeniem ekwipunku, bo jest to lepsze rozwiązanie. Stworzyć możemy wszystko, od butów, przez bronię, po nowe zaklęcia. Aby coś stworzyć, potrzebujemy materiały. Te możemy zdobyć z pokonanych wrogów albo kupić. Im lepszy materiał, tym lepszy sprzęt nam wyjdzie. Do tego potrzebujemy formę czy też schemat. Dodatkowo do ekwipunku możemy włożyć zaklęcie, nakładając dodatkowy efekt. Takie czary możemy wcześniej sami stworzyć i za pomocą run je wzmocnić. Zaklęcie uzdrowienia może dzięki temu przywracać więcej życia, a zaklęcie siły trwać dłużej. Przedmioty, którymi się znudziliśmy, możemy rozmontować, odzyskując materiały i czar. Sprytny crafting pozwala tworzyć potężne kombinacje. Ja sam stworzyłem kilka części ubioru z zaklęciem uzdrowienia, co praktycznie większość czasu trzymało mój pasek zdrowia pełny, bez potrzeby dodatkowego leczenia. Zbroję wzmocniłem zaklęciem siły, dzięki czemu miałem więcej hapeków i silniejsze ataki. Na broń z kolei nałożyłem czar osłabiający przeciwnika. W ten sposób przez większość walk nie musiałem martwić się o przygotowanie do nich, bo to robił za mnie mój ekwipunek. A oprócz tego mamy czary mogące spowolnić wroga, czy zaklęte w mieczu zadawać dodatkowe obrażenia od żywiołów.
Evil Islands powstało w czasach, gdy gatunek dopiero przechodził w trzeci wymiar. Pochwalić trzeba pracę kamery, bo ta działa tu wzorowo. Obraz możemy przybliżać, oddalać czy zmieniać kąt. Widok dostosujemy pod własne potrzeby. Nic nie broni przed obserwowaniem walki z bliska, a stęsknieni Diablo ustawią sobie kamerę podobnie jak w ich ulubionej produkcji. Tak jak wiele innych RPGów w tamtych czasach, gra posiadała polski dubbing. W rolę Zaka wcielił się Jacek Sołtysiak.
Pewien wódz plemiszcza goblina, zwany Gogą.
Aktorzy wykonali swoją pracę co najwyżej poprawnie, czasem starają się za bardzo i brzmią sztucznie.
Miejscu, gdzie powinien być ołtarz, niebieski kamień. Słyszałem, że w starożytnych czasach używano tego materiału do produkcji bram.
Zresztą główny bohater potrafi być strasznie irytujący swoimi odzywkami.
Te bramy mogły przenosić ludzi z jednego miejsca do drugiego w ułamku sekundy.
Co nie klikniemy, by gdzieś poszedł, to zaraz słyszymy, jak pyta, czy daleko jeszcze, albo kiedy będzie mógł odpocząć.
Gdybyśmy mogli się dowiedzieć, skąd pochodzi ten kamień, to mógłbym powiedzieć, czy mamy taki portal w Kipat, czy też nie.
Czasem miałem ochotę wysłać go na wieczny odpoczynek.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już. Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne.
Gra posiada też kilka momentów, gdzie bez odpowiedniego przygotowania utkniemy. Jednak gra o tym nas nie ostrzega. Raz, aby ruszyć dalej, potrzebowałem czaru fajerwerków, a że z niego nie korzystałem na co dzień, to musiałem cofać się przez całą długą mapę do miasta. Ale najgorzej wypada walka z finałowym bossem. Grając z wojownikiem nie wyrządzimy mu żadnej krzywdy. Musimy posiadać broń dystansową, ale jeśli nie inwestowaliśmy w nią punktów, to i tak z góry jesteśmy skazani na porażkę. Pokonałem bossa cudem, wzmacniając swojego towarzysza i na farcie unikając śmierci, zanim on nie zabił wroga. W grze pojawił się moduł wieloosobowy, ale nie miałem okazji z kimś się w nim bawić. Z tego co zauważyłem, możemy w nim stworzyć własną postać i wykonywać wspólnie zadania, wzmacniając swojego bohatera i zdobywając lepszy sprzęt. Do gry powstał też samodzielny dodatek Forgotten in Astral. Nie wyszedł on jednak poza granice Rosji, jednak fani nie próżnowali i wydali fanowskie spolszczenie. Evil Islands dostępny jest w serwisie GOG. Jeśli macie płytowe wydanie, to nie powinniście mieć problemu z uruchomieniem tytułu na współczesnym sprzęcie. Działa ogólnie bez problemu, jednak po dłuższym uruchomieniu potrafiła zacząć tracić klatki. Wtedy reset gry pomagał. Fani RPGów, jeśli nie znają, powinni się zainteresować. To dosyć ciekawa gra, która podchodziła nieco inaczej do rozgrywki niż reszta przedstawicieli gatunku. Daj proszę znać, czy podobał Ci się materiał i jak wspominasz Evil Islands. Będzie mi miło, jak zostawisz po sobie ślad w formie łapki w górę i suba. Teraz zostawiam Cię z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia.